Kochani, kiedy podjąłem się trudu wygłoszenia tych rekolekcji internetowych, facebookowych z powodu sytuacji, która nas dotknęła, epidemii, zdałem sobie sprawę z tego, jak wielu ludzi dzisiaj szuka rekolekcji, szuka Słowa Bożego właśnie w tej przestrzeni internetu. Dlatego pomyślałem sobie, że warto by było uwiecznić te rekolekcje, zresztą nie tylko te, te wcześniejsze również, pewnie i następne. I dzisiaj wpadłem na pomysł, by stworzyć kanał na YouTubie. Jaka nazwa? Długo się nad tym zastanawiałem. I nic z tego nizowego przyszło mi się do głowy takie dwa zwierzęta. Bardzo biblijne. Wół i osioł. I tak nazwałem kanał na YouTubie, który zachęcam do oglądania, do subskrybowania, do dzielenia się z innymi. Wół i osioł. Dlaczego? Wół, bo żeby iść do zbawienia, to trzeba się napracować i nad swoim charakterem, i nad swoją moralnością, nad swoją relacją względem Boga. Chorować jak wół to ciężka sprawa. I osioł. Znamy osła jako upartego, ale z drugiej strony wytrzymałego. Przypomniał mi się święty Jan Bosko, święty Jan Vianney, przepraszam, który chyba na egzaminie z łaciny usłyszał od nauczyciela: ale z ciebie osioł. Widocznie nie bardzo mu to łacina do głowy wchodziła. I wtedy święty Jan Vianney powiedział, że jeden z walecznych, jedna z walecznych postaci biblijnych, Daniel, o ile pamiętam, czy Samson, walczył oślo szczęką i wielu wybił wrogów pogan. A cóż dopiero uczyni Pan Bóg z całym osłem? To skoro święty Jan Vianney porównał się do osła, to cóż dopiero Jan Nieborak. Wół i osioł, wiśta WiO. Zachęcam do oglądania, do przemyśliwania, do refleksji i do dzielenia się dobrą nowiną. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.